Lecimy dalej! Oh yeah!
Help. Help me.
O, Ishi.
Please. The pain.
Ishi. Thank God you're alive.
Your God. God is not relevant. Please, no. Something is
Jezu, Dice go robiło?
Listen to me, Ishi, okay? Well, you've been injured in the attack. Doc had to patch your brain with the robot's bioprocessor.
Albo Obsidian.
You're gonna have trouble getting used to it, but it's like an amputation. I'm gonna help you, okay?
You are going to help me. I am having a difficult time seeing how you can help me. Your drunken thirst for revenge just killed our crew.
Zdarza się?
I'm sorry.
You're sorry. You're sorry?
Ishi, listen to me.
Zrobimy ci patcha.
The bioprocessor. You can't let it take control. You just can't let that happen.
I'm going to kill you, Gray. I see no logical reason not to. That is a final Echo instinct leash.
Yeah. So what?
The communication line. Open it. Mute the mic.
Repeat. All Final Echo survivors report positions.
Prishka, this is Serrano. I'm alive, but stuck on some damned hotel rooftop. Shake that sweet little can of yours. Locals are congregating. I'm in the shit here and need some help.
Any other Echo survivors switch to tracker, zero in on my location. I'm off to guard the general downtown.
Serrano. Motherfucker is here. That changes things, Ishi. Even if you don't want to assassinate that son of a whore, if he's here, rescue jump ships will be here soon. Process that chance of survival.
Can you track the woman?
Yeah, got it. We find that broad.
Facebook.
We can track her to Serrano and...
We use the general to get off-world. Killing him is counterproductive. I know how important it is for you to help me.
Yeah, of course. I wasn't thinking of killing him. We get to him, get you off-world. I know some black-level bioengineers. We can get you fixed up, Ishi. I swear it on my mother.
Then if I expire, you have failed your last bid for redemption.
Głębokie.
Guess so.
Jak twoja stara...
The battery cell within this warbot is low.
Już mi się łapie. Humor.
If I do not charge it within 30 minutes, I will die.
Freak jobs that attacked us, got a large cluster of them southeast of here. They gotta have some power cells.
Then I will follow you. This one last time.
Mój Boże, tak. Więcej!
Pay attention.
Więcej!
There are many volatile components amid the debris.
Roger.
Tym lepiej. Tu na pewnie ku, nie ku. Też ładnie. Póki mam dużo amunicji. Daj, daj, jestem za tobą. Jak chcę, to ciebie ubiją. Yeah! Co to jest? A!
Badoom!
Badum, bada! Jeszcze raz! Jeszcze, jeszcze! <laughs> Jezu!
Stay alert.
I'll be careful. How you holding up? The pain manageable?
It is not. I am left to endure it regardless.
Yeah, get you the hell out of here, Ishi.
Dawno się tak dobrze nie bawiłem! <laughs> Ojeny! Walić Battlefielda.
You got any idea what we're looking at here, Ishi?
No. It is Confederate, though. The markings date to operation logs from over a year ago.
You just know Serrano is up to some shit here.
No dobra, zaryzykuję. Jakiś diara mi pewnie wlecą. Teraz się uznaję. Para pa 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 pa. Mhm. Zobaczmy. Uuu, dużo. To jej przeciwnika, który się pali. To ja już je zrobiłem, czy... Chyba nie. Czy zrobiłem? Nie wiem. Zabij dwóch, nie puszczając. Rzuć przewrotnie zabij innego. What? Zaraz. Niektóre są niebieskie, niektóre zielone. Zabij, wykopując go na twardą powierzchnię. Przeciwnik... Na kaktus. Zabij przeciwnika, który się pali. A, bo nowy... A dobra. Czyli żadnych jeszcze nie mam, dobra. No okej.
Oh, son of a mother. Tech is wild. His cocky leash is grading my performance.
It will have further opportunity to mark your efficiency. We are under attack!
Tym lepiej! O, już punkty dostaję.
Wszystkich! Oh yeah! Aha. No dobra, łączymy się. Mhm. Dobrze. No, to już skrypty. Mhm. Super strzały, zebrane specjalne. Dobra, zobaczmy to. Wybrany przedmiot, smycz. Karabin rozjemca, kup magazynek, zwiększ pojemność. Co by kupić? A to lepiej. To to. Nic. Dobra. To nic nie mam. To tym bardziej. Trudno. Dobra, lecimy. Au! Co to było? Ui, achievement! Kolejny! Oj! Kaktus! Chodź na kaktus. Wezmę cię na kaktusie. Jeszcze raz. Nie wycelowałem. Chodź tu. O! A, come on! Oj, oj, oj. Szybko. Wolverine. Wyglądasz jak on. Dobra. Kaktus, kaktus, kaktus. Yeah. Yeah. Arbuz. Ciśnienie. Dobra, zobaczmy. Tu nic nie mam. A w ten sposób wygląda odblokowany, okej. Wkopując go na twardą powierzchnię, spoko, który się pali, tym lepiej. Tu, tu, tu. Tu nic nie mam. Strzałem w głowę, a to był arbuz. Kopnij przeciwnika i zastrzel go w locie. Jeszcze nie zrobiłem? Ślizg. Strzałem w gardło. <laughs> Tyłek. Postrzel biegnącego w nogi, dobij go na ziemi. Dobra, tak za dużo tego, nic nie pamiętam. Ale biegniemy. Pach!
Pull it together! Base camp up ahead!
Wystrzałowy kop.
They use Confederate technology.
Doesn't make sense. We're in the side quads. No colonies or Confederate troops anywhere near here.
Moment, bo muszę. Ślizg w gardło, w tyłek. Dobra. Ślizg, gardło, tyłek, ślizg, gardło, tyłek. Yeah. Ła! Ja, nie, nie, żyję! Nie żyję! Trzeba się upewnić. Oj! Który? Hej! Hi. Ty! Kuś tu! No. Więcej! Boing. Coś odblokowałem może? Kopnij zastrzyk. Ach. A, zaraz ślizg i zastrzyk w powietrzu, gardło w tyłek, dobra. Tyle tego, że nie pamiętam. Dlaczego jestem taki duży? Paul. A, to chyba było gardło. Cool, cool, super. Lecimy dalej. I chodź tu. No. Naprawdę. Okej. Te przerwy będą okropne. Gardło w tyłek. Faul to było nocnego w nogi do... A, w jaja sepnie pozwą go głowy. Jeny. Dobra. Dobra. Jeszcze popróbuję. O.
This place is filthy with low-spread radiation. Neither of us will survive if we linger.
Just like the old days.
Moment, amunicja.
Forgive my lack of nostalgia.
Dobry gracz musi zbierać ammo. Czemu wcześniej nie zbierało mi? Ale nie ma co. Biegnę mój śliczny.
Wykryto zasobnik. Gdzie? A gdzieś tutaj może? Ja nie chcę ominąć. Ech. Skończy się na tym, że będę przez 10 minut tego szukał. Jestem pewien, ale tu coś mi mruga. Co to? Uuu, jak fajnie. Dobra. Jeżeli tu nie ma zasobnika, nie widzę. To nie ma co się opieprzać. Lecimy dalej. Coco Jumbo do przodu i tak dalej. Aha. Zdejmij za szybko reakcję krytycznych. Przytrzymaj teraz, żeby... Aha. Okej.
I've mapped the complex.
Aha.
Only way out is down.
It's close quarters in a mining complex. You sure you're up for this kind of fight?
I am not. I am not up for any of this. We have no other options.
Tym lepiej.
Oh, great!
Dobra, trzeba coś wymyśleć. Nowego. Jamy! Amunicja. Czy jest tu gdzieś jakiś zasobnik może? Nie. A pewnie ominąłem. <laughs> Tak, to najlepszy sposób. Boże.